E, siema. Siema Kozienice. Witam wszystkich z okładkami. Lecimy na Zwoleń. No. Wsiadaj w ten swój bolid, odpal ten motor. Radio nastaw na jedyny słuszny kanał. Rafał, dajesz.
Luzuj gacie.
Wylot do ronda Zwoleń Radom. Znasz to, nie? Moi subskrybenci na pewno dojadą. Na rondzie trzeci zjazd, uprzedzam ostatni raz. Jak nie musisz, to nie jedź.
Lepiej stój, serio.
Pozwoleń mam komplet, z urzędu miasta Zwoleń. Tango z załatwień, papierów i szkoleń. Zależy od waszych subów i odsłuchań.
Lecim, no.
Zwoleń, miasto dwóch pokoleń. Są młodzi bez wyjścia i dziadki tych brakujących dwóch pokoleń. Przez miasto tranzyt, kupa swobody. Nie, komis co kilometr i cały wasz Zwoleń. To jest Zwoleń. Lecisz wolno, mijasz nowiny i kociołki. Zaczyna się puszcza, zasięg się kończy. Uważaj, bo w rowach rogatych od chuja to cwaniaki, nie zwierzęta. Chcą cię oszukać, nauczyły się bracie na jelenia wyłudzać. Cwaniaki. Kończy się puszcza, trakcję mijasz, do garbatki wbijasz. Po lewo cygańska, najdroższa żółta fotobudka.
A uśmiechnij się.
Największa w powiecie, cygańska wioska. Dalej na Policzne noga z gazu na pięćdziesiątce. Po lewo stragan, dyń od chuja i gipsowe krasnale. Polska, no. Zwoleń, miasto dwóch pokoleń. Są młodzi bez wyjścia i dziadki tych brakujących dwóch pokoleń. Przez miasto tranzyt, komis co kilometr i cały wasz Zwoleń.
Zwoleń City, mordo, yeah.
W do Policznej robi się coraz śliczniej.
Tu był nawet firmowy sklep masarni Mariana. Pamiętasz to jeszcze? Krzyżówki, Pionki, Czarnolas. Lecimy dalej. Annów, Helenówka, Andrzejówka, Wojciechówka i moje ulubione Wilczowole.
Pięknie jest.
No. Zwoleń, miasto dwóch pokoleń. Są młodzi bez wyjścia i dziadki tych brakujących dwóch pokoleń. Przez miasto tranzyt, kupa swobody. Nie komis co kilometr i cały wasz Zwoleń. Co ja robię? Nie wierzę. Ja pierdolę. I jeb, i chuj, i mamy Zwoleń. Jesteśmy na miejscu. Rondo, trasa, życie. Zwoleń. To jak? Tango z pozwoleń. Ja mam gotowe, pozdrawiam Zwoleń.
Luzuj gacie.